Słuchajcie, jeszcze na początku zróbmy sobie coś może dzisiaj nietypowego. Nie wiem, nie widziałem niczego takiego na YouTubie, przynajmniej na polskim YouTubie. Zostawcie dislike'a pod odcinkiem, nie lajka, tylko dislike'a, pamiętajcie. 1000 dislike'ów i zrobimy sobie giveawaya na kosę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. 1000 dislike'ów, nie zostawiajcie lajków, znaczy możecie, ale lepiej, żebyście zostawili dislike'i. Zobaczymy, jak ten film się będzie pozycjonował i tak dalej. No i przy okazji zaproście znajomych, żeby sobie też zdislike'owali. Przy okazji, tak jak mówiłem, no 1000 lajków i sobie zrobimy jakiś giveaway na kosę, więc spoko, wydaje mi się, no także zapraszam. No i dzisiaj ocenimy sobie skiny znowu z warsztatu, czekajcie, tylko włączę, o dobra, tak, może być. P90 Poison Frog Blue, okej. Ocenialiśmy podobny skin, nie? To właśnie mi się nie podobało zbytnio. Kolorystyka wtedy i no nadal nie jest jakaś super nie wiadomo jaka. To jest chyba od tego samego autora, nie jestem pewny. Chyba tak, tylko że popatrzcie, że są tutaj różne warianty kolorystyczne tych skinów, ale wydaje mi się, że tak, że to będzie od tego samego autora. Powiem wam, no średnio mi się podoba ogólnie ten skin, no taki, no nic ciekawego, tu widzicie, że to jest pattern i tak dalej, że można wylosować różne tutaj warianty tego skina, ale średnio mi się naprawdę podoba, no, nie mówię, no nie jest no dobra, dam tak, ale nie jest jakiś nie wiadomo jaki, no na pewno nie zasługuje na nie wiadomo jak wysoką jakość, bo nie jest wcale jakiś super ładny, jest taki średni, no. Obstacle, o, to jest taki czarno-pomarańczowy, powiedzmy, że design, prosty strasznie, znowu z Trigonem mi się kojarzy, zawsze mi się takie czarno-pomarańczowe kojarzy z Trigonem, nie wiem, i z Faceitem jeszcze mi się to trochę kojarzy. Dobrze mówię? Chyba tak. Tak, dobrze mówię, z Faceitem mi się kojarzy, kurde. Wbiłem sobie na stronę Faceita. Nie, nie, nie płacą mi za reklamę, niektórym youtuberom chyba płacą. Nieważne, ale spoko, fajny skin strasznie. Podoba mi się taka kolorystyka. Zdrapuje się ogólnie ten skin, popatrzcie, czekajcie. Tutaj mamy Factory New, tutaj Battle Skirt. Jak one wyglądają? Bardzo podobnie, popatrzcie, tutaj są naprawdę minimalne zmiany. Tutaj widać, że są, widzicie? Tutaj, o, tu jest tak poniszczone. Tutaj jest poniszczone, ale ogólnie spoko, nie no, skin na bardzo duży plus. Tutaj jest w ogóle Obstacle Series. Powiem wam, że no na wszystkich skinach to wygląda ładnie. Tutaj widzę, że jest akurat Desert Eagle Green, ale o, widzieliśmy Desert Eagle'a, tylko że zwykłego, nie tego Greena, tylko tego zwykłego widzieliśmy. No, teraz mi się przypomina, dokładnie, tak było. Dobra, damy tak, oczywiście tutaj do ulubionych dam, bo mi się podoba ta cała seria. Tutaj tej serii nie damy, bo oceniamy tylko skina. Gamma Ray, ej, to wygląda tak, jakby było Gamma Ray, no to wygląda tak, jakby była prognoza pogody, co nie? Bez kitu, jak prognoza pogody. Ej, ale fajny, to jest fajne, bardzo proste, ale podoba mi się, kurde, strasznie, naprawdę, podoba mi się. Tutaj są różne warianty, akurat to jest chyba jeden skin, ale to jest pokazane, jak to może wyglądać w różnych wariantach. Naprawdę mogłoby być to ciekawe, kurde, chciałem to zobaczyć w grze. Mam nadzieję, że będzie, kurde, mam nadzieję, że to będzie w jakiejś skrzyneczce. Bardzo fajne. To jest tak jak...
Nie wiem, by się wylało paliwo, albo tak jak mówiłem, no właśnie prognoza pogody, coś takiego, spoko, fajny, na plus ten skin, bardzo na duży plus. Klikniemy sobie tak, następny. I tyle. AK Dirt X, okej, to jest bardzo, bardzo prosty akacz. Nawet bym powiedział, że zbyt prosty. W sensie ja tutaj widzę, że jest cały zmieniony akacz. Jeżeli chodzi o to, no to tak ma symbolizować jakiś ogień, coś ten deseń, no nawet widzę tutaj po tym logu Dirt X Flames, właśnie, dokładnie. Zobaczymy sobie w ogóle Dirt X, całą tą kolekcję, jak to wygląda. A, czyli to jest jakiś taki, ten Dirt X to jest jakiś taki, nie wiem, styl, coś ten deseń. Zobaczę tego akacza na przykład, jak on wygląda. No tutaj już nie jako taki ogień, tylko jako inny skinik. No kurde, co mogę powiedzieć szczerze, tak też średnio mi się podoba. Ja mówię, zawsze narzekam na te skiny, bo po prostu jest ich pełno i naprawdę jest z czego wybierać. Średnio mi się podoba ten akacz, tak szczerze. Wiecie co, no naprawdę, nie wiem, jak opisać to, czemu mi się nie podoba ten akacz. Może dlatego, że tutaj nie ma, nie wiem, jakichś kurde gradientów, jest zbyt prosty. Tutaj jest tak fajnie to zrobione, że wiecie, jest ten niby ogień i tak dalej, no ale to jest pusto strasznie. Niby jest zmieniona teksturka i tak dalej, ale wydaje mi się, że to jest zbyt pusto, nie? Jeżeli o to chodzi, dlatego może mi się nie podobać ten skin. Dobra, mam dobry dzień, więc dam tak, ale ulubionych nie. Mimo to, że mi się tak średnio podoba ten skin, tak szczerze, ale podejrzewam, że niektórym z was może się podobać, a wtedy będziecie mnie hejtować. Ja nie lubię hejtów, jak tak można? Będzie pod tym odcinkiem najwięcej dislike'ów. No ale to już nieważne, nie lubię hejtów. Monarch, Auk, Monarch, Urban. Kurde, strasznie kwiecisty ten skin. Kwiecisty co ja gadam, to jest bardziej motylkowy chyba, co? Tak, motylkowy, jestem po prostu idiotą. Nie kwiecisty, motylkowy, ale kurde, wiecie co powiem wam? Wygląda tak babsko troszeczkę, nie? No ten róż, te motylki, no nie, ale bym wziął taki skinik, tak ja, fajnie by się nim grało. Ale babski jest strasznie, może ja też jestem babski, nie wiem, może tak, może nie. Podoba mi się. Randomized pattern, each drop is unique, available in 5 star. O, co? Da się coś takiego? Nie, no nie ma opcji, kurde. Ale to by było zbyt fajne, ej. Nie, no nie da się czegoś takiego chyba zrobić w CS-ie. Da się? Nie wiem. Nie, no raczej się nie da. No kurde, fajnie by było, gdyby się dało, ale chyba się nie da takiego randomized patterna zrobić, że różne kolory w pięciu tych stylach dropią. Kurde, ale gdyby się dało, ej, to jest myśl, nie? W podobnym stylu skiny, tylko że troszeczkę z inną kolorystyką, bardzo podobnym stylu. To jest, kurde, myśl, to by było bardzo fajne w grze. Nie no, podoba mi się ten skin, podoba mi się, mimo tego, że tak jak mówiłem, jest babski. Podoba mi się, kurde, bardzo mi się podoba. No, dobra, dalej, zobaczymy co tutaj AWP Polywave. Okej, Polywave to jest, o Jezu, jaki prościutki, ja pierniczę. Kurde, jest bardzo prosty, bardzo, bardzo, bardzo prosty. No co tutaj jest po prostu gradient nałożony i parę tutaj wzorków jest nałożone z takiego niebieskiego, może morskiego, nie wiem, nie znam się aż tak na kolorach, ale taki chyba morski tutaj jest, później na niebieski, później na ten taki różowy, fioletowy, coś takiego. No tutaj też fajnie jest to zrobione takie, nie wiem, kurde, co powiedzieć o tym skinie, no. Strasznie jest niedokładny ten skin, no kurde, niedokładny po prostu, jest bardzo prosty, no co nie znaczy, że mi się nie podoba, jest po prostu prosty, kurde, akurat mi się podoba, jak ja zbytnio nie lubię tych prostych, tak Ten mi się podoba, nie wiem, serio, może mam dzisiaj dobry dzień, kurde, nie wiem, jakoś tak, kurde, no dobra, dam te ulubione, nie wiem, co się ze mną dzieje, normalnie bym nie dał, tak, nie wiem, nie wiem. Ej, czemu znowu się to pojawiło, halo? Ej, my tu już mieliśmy, nie wiem, czemu się znowu pojawiło MP7, kliknę tak i kliknę ulubione, no o co chodzi, czemu znowu mi się to pojawiło? Może to jest jakiś inny wariant, no nieważne, ale skończyliśmy już ocenianie skinów tych podstawek, poszukajmy sobie jeszcze czegoś fajniejszego. O, i od razu tutaj jest AK-47 Angry Lava B, to jest pewnie jakiś wariant, bo to Lava B to tak średnio, nie wiem. Co mogę powiedzieć, no wygląda jak takie pastele typowe, nie? Ten skin też bardzo prosty, kurde, w sensie, no nie, no to trzeba było narysować i tak dalej, ale w sensie tak, ten styl jest taki prosty, tak wydaje się, bo to są pastele, ale podejrzewam, że trochę roboty przy tym było, trochę dużo roboty przy tym było, przy wszystkim. Jak się maluje, czy też robi jakieś skiny, no to jest dużo roboty. O, to mi się bardzo podoba, że się tak przybliża, widzicie? Tak fajnie, fajnie to wygląda, bardzo fajnie. Szkoda, że takiej niskiej jakości to jest. O, jeszcze coś takiego jest tutaj na gifie, to jest ogólnie gif chyba, dobrze mówię? Tak, to jest gif. No i co mogę powiedzieć o tym skinie? No kurde, mówię, pastelowy, taki fioletowy, taki strasznie ciemna kolorystyka, no pomijając już to, że to na tym jest białe, taka ciemniejsza kolorystyka, tutaj jakieś chyba ognie są czy coś, no tak, no to Angry Lava, no to tak trochę ciężko, żeby tutaj jakieś ognie czy też lawy nie było, no cóż, IMIRR Ogar 100%. Bardzo fajny, kurde, skin, bardzo fajny, nie wiem, czy trafi do gry, nie wydaje mi się, nie wiem, nie pasuje chyba troszeczkę pod styl, ale spoko, dam, mi się podoba, więc dam taki ulubione, nie wiem, jak trafi, fajnie, bardzo fajnie. M4A4 Blackjack, od razu jakiś nowy skinik, o kurde, ja pierdzielę, jaki ekstrawagancki, taki typowo ekstrawagancki, tak jak mówię, czasem mi się podobają takie ekstrawaganckie, czasem nie, z reguły nie, ale ten, kurde, powiem wam, jest spoko, nie, no tutaj takie złoto, symulowanie złota z tego żółtego koloru, powiedzmy sobie szczerze, takiej ekstrawaganckości, kurde, czarny tutaj jeszcze jest fajnie to wygląda, strasznie fajnie to wygląda. No jeszcze na dole tutaj widzicie, na magazynku są karty, tutaj jest, zabrakło mi tego słowa, kurde, tutaj jest as, i co, no kurde, no spoko to wygląda strasznie, bardzo, bardzo, kurde, tak wydaje mi się, że ten skin ocenialiśmy, nie jestem pewny, chyba nie. No opis tutaj nie jest jakiś zbytnio duży, dwie osoby to robiły, kurde, nie, ale spoko, bardzo spoko ten skin jest, podoba mi się, tak ulubione i co, no kurde, zajebisty, naprawdę. Jeszcze sobie szukam tutaj ostatniego skinika i tak średnio mogę znaleźć, taki, nie wiem, no niektóre z tych ocenialiśmy, wiecie, no trudno znaleźć wbrew pozorom skiny, dlatego ja wycinam, bo to trochę trwa, widzicie jak to wygląda, no nie ma żadnych dobrych, po prostu ten niby jest dobry, ale jakoś tak, jakiś lepszy szukam. O, 5-7 Lorn, zobaczymy sobie go, kurde mol. I to jest ten styl, który mi się podoba, nie dość, że to jest pattern, nie dość, że jest tylko tutaj na górze, tutaj na tym główienku, nie wiem jak to się nazywa, ale to się przesuwa jak się strzela, z tego co się orientuję. I to jest strasznie taki, uj, banalny niby, ale kurde, to mi się podoba, jeszcze ma patterny, pewnie jakieś rzadkie patterny już typek wymyślił, chociaż nie wiem, no nie piszę nic, ale mam nadzieję, że jakiś typek wymyślił rzadkie patterny, albo to nawet by społeczność wymyśliła rzadkie patterny. Kurde, wygląda to mistrzowsko, naprawdę strasznie mi się podoba, kurde, uwielbiam takie skiny, są tak, niby mówię, no tak średnio lubię proste, ale na 5-7, 5-7 to jest chyba wyjątek, kurde, nie w ogóle może pistolety, bo na Glocku też by mi się może podobał. No, Nieważne, kurde, jest zajebisty ten skin, kurde, ja chcę go w grze, tego chyba najbardziej z tych wszystkich chcę w grze, naprawdę, tego chcę chyba najbardziej, kurde, no co mogę powiedzieć, no.